Dzień dobry.
Amelia, gratuluję Mistrzostwa Polski. Zostałaś złotą medalistką. Z takim nastawieniem zapewne jechałaś do Sokółki. Jak ci się tutaj walczyło?
Bardzo dobrze, no yy, wchodziłam tak na, ze spokojną głową, yy, żeby tak się nie odpalić i na, na spokojnie wchodziłam i dać po prostu dobrą, bawić się dobrze na ringu i dać z siebie wszystko.
I, i to było widać w walce finałowej.
Mhm.
Spokój, determinacja, e, dużo widziałaś w ringu.
Mhm.
Mm, to, to, to swój kawałek boksu pokazałaś.
Mhm. Tak, tak, dokładnie.
E, co możesz powiedzieć o całym turnieju, o e, poziomie zawodniczek, z którymi miałaś okazję się mierzyć?
Myślę, że bardzo fajnie. Yy, dobrze zorganizowane zawody, yy, dużo zawodniczek było. Yy, miałam osiem zawodniczek w wadze, więc no ja jestem zadowolona. Co prawda miałam dwie walki, ale no yy, super. Moim zdaniem ja jestem na tak.
Jak się czujesz po całym takim mocnym sezonie? Bo to naprawdę trochę e, tych wyjazdów było, zawodów również.
No już wchodzi zmęczenie, ale no teraz, zaraz, tu teraz po tych zawodach mamy odpoczynek i zaraz znowu wracamy yy, do pracy.
Na jesień Gliwice zapewne, no i później Mistrzostwa Świata w Meksyku.
Tak. W Meksyku, dokładnie.
To jest główny cel, o którym pewnie zaraz po wakacjach będziecie myślały.
Tak. Dlatego pracujemy.
Pracujecie ciężko, trenerzy już wdrażają jakieś plany treningowe pod te zawody, czy generalnie będzie roztrenowanie teraz?
Tak, tak. No teraz mamy roztrenowanie, ale no y, potem już y, wracamy, y, ja tak jakieś dwa tygodnie sobie zrobię wolnego i już potem wracam y, na treningi, bo nie, no co powiedzieć, no nie wytrzymam po prostu tak siedzieć na pupie i nic nie robić.
W takim razie trzymam mocno kciuki, będziemy śledzili pilnie twoje kolejne starty. Dzięki wielkie.
Dziękuję pięknie.